Bracia grający dla dwóch różnych klubów to normalność. Pojedynczy piłkarze zmieniający obywatelstwo i grający dla innego kraju to też w obecnych czasach nic nadzwyczajnego. Jednak wychowane w tym samym domu rodzeństwo, grające w dwóch różnych reprezentacjach, to zdarza się już bardzo, bardzo rzadko. Najbardziej znanym przykładem są urodzeni za naszą zachodnią granicą bracia Boateng. Obydwaj rozpoczynali karierę w niemieckiej Hercie Berlin, jednak z biegiem czasu ich drogi się rozeszły. Szczególnie drogi reprezentacyjne, bo Jerome jest podporą reprezentacji Niemiec, za to Kevin Prince, który na boisku występuje w drugiej linii, raczej nie miał szans na przebicie się do kadry na tej pozycji. Wybrał więc grę dla reprezentacji Ghany, skąd pochodzi jego ojciec. Bracia zagrali przeciwko sobie na Mistrzostwach Świata w RPA w 2010 roku. Były gwiazdor Interu Mediolan Christian Vieri zdobył wiele ważnych goli dla reprezentacji Włoch. Christian ma jednak o 5 lat młodszego brata, Maxa, który podobnie jak on występował w ataku. Był jednak mniej utalentowany i całą karierę z drobnymi wyjątkami spędził w klubach Serie B. To jednak nie przeszkodziło mu w rozegraniu kilku meczów międzynarodowych. Jako że był za słaby na kadrę Italii, otrzymał powołanie z reprezentacji Australii, gdzie po zakończeniu kariery piłkarza mieszkał i pracował jako trener ojciec braci Vieri, Roberto. W kraju kangurów urodzili się bracia Cahill, Tim i Chris, z których zdecydowanie większą karierę zrobił ten pierwszy. Legendarny napastnik Millwall, a przede wszystkim Evertonu, zaliczył 70 meczów w reprezentacji Socceroos. Chris nie miał tyle szczęścia i mimo gry w australijskich klubach nigdy nie mógł liczyć na powołanie do tamtejszej reprezentacji. Jednak jako że ich mama urodziła się w Samoa, Chris skorzystał z tego faktu i zagrał w roli kapitana 3 mecze na poziomie reprezentacyjnym w tamtejszych eliminacjach do Mistrzostw Świata. Bracia Alcantara, którzy szybko przebili się do pierwszej drużyny Barcelony, grali tam razem tylko przez jeden sezon, bo w czerwcu 2013 Rafinha odszedł na roczne wypożyczenie do Celty, po którym znów gra w Barsie, a Thiago trafił pod skrzydła Guardioli w Bayernie. Z ich przygodami w reprezentacji jest podobnie. Obydwaj zaczynali w młodzieżowych drużynach Hiszpanii, ale na poziom seniorski La Furia Roja dotarł tylko Thiago. Rafinha z kolei poszedł śladami swojego ojca i wybrał grę dla reprezentacji Brazylii. Dotąd występował tylko w kadrach do lat 20 i 23, ale kilka dni temu otrzymał pierwsze powołanie do dorosłej reprezentacji Canarinhos. A propos Barcelony, brata ma też gwiazdor Blaugrany Luis Suarez, który poza grą w Europie z sukcesami reprezentuje barwy Urugwaju, mając na koncie ponad 40 bramek w rozgrywkach międzynarodowych. Paolo, brat Luisa, mimo że jest od niego starszy aż o 7 lat, dopiero w ubiegłym roku zaliczył swój pierwszy i zarazem ostatni reprezentacyjny występ w barwach Salwadoru.
Gwiazdor Juventusu Paul Pogba również nie jest jedynakiem. Urodzony we Francji pomocnik rozegrał już ponad 20 spotkań w seniorskiej kadrze Les Bleus, przechodząc przez jej wszystkie szczeble młodzieżowe. Jego rodzicami są jednak Gwinejczycy, a nie Francuzi, co pozwalałoby mu też na grę dla afrykańskiej reprezentacji. I tę drogę obrało dwóch jego braci, Matthias grający w szkockim Partick Thistle i Florentin, boczny obrońca francuskiego Saint-Étienne. Na koniec dwa najciekawsze przypadki. Za pierwszym wędrujemy do Francji, gdzie urodzili się bracia Mandanda. Ten bardziej znany, Steve, broni bramki Olympiku Marsylia i zaliczył dotąd 20 występów między słupkami trójkolorowych. Jego bratem jest Parfait Mandanda, także bramkarz, grający obecnie w lidze belgijskiej, ale reprezentujący nie Francję, a Demokratyczną Republikę Konga. I co takiego ciekawego jest w ich przypadku? Otóż mieli oni niepowtarzalną okazję do starcia twarzą w twarz już w 2008 roku, czyli wcześniej niż bracia Boateng. Jednak w meczu towarzyskim pomiędzy Kongo i reprezentacją Francji B Steve rozegrał pierwszą, a Parfait drugą połowę meczu i na boisku nie spędzili jednocześnie ani sekundy. Małą ciekawostką jest też nigeryjskie rodzeństwo urodzone w Anglii o nazwisku Aluko. Sone Aluko swoją karierę rozpoczynał w Birmingham, a obecnie jest piłkarzem występującego w Premier League Hull City. Mimo występów w angielskiej młodzieżówce wybrał grę w dorosłej reprezentacji Nigerii, dla której rozegrał już 7 spotkań. Kraj urodzenia, czyli Anglię, reprezentuje natomiast jego siostra. 2 lata starsza Eni Aluko jest bowiem piłkarką drużyny kobiet Chelsea i w kadrze Trzech Lwów wystąpiła już 90 razy, strzelając ponad 30 bramek. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał, żeby nie przegapić kolejnych piłkarskich ciekawostek.